Hej, z tej strony Kroton, to będzie recenzja z Akida da istota wody. Wiek 6-12 lat 7 1 3 0 2 to numer seryjny, klasyczne logo LEGO BIONICLE, maska kontroli umysłów, Akida, pułapka podwodna T. Przejdźmy do zestawu. Zacznijmy od pułapki. Pułapka ma, o, proszę, ma śrubę, która się kręci, się zamyka. Odnóża pająkowate, te podwodne, oko. Tak się prezentuje nasza pułapka, która ma złapać Akidę. Tak, co od razu rzuca się w oczy, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem, od razu ten stojak. O, on jest tak, bo tak to Akida tak wyglądała dosyć głupio, leżąc sobie na brzuchu. No nie fajnie. A tak kładziemy i o, proszę. Tak, klasyczna maska dla wszystkich istot żywiołów. Pomarańczowy kolec. Broń z poprzednich zestawów, między innymi z Umaraka, Kościelnego Łucznika, obrońców, szczela. Może pokażę. O, proszę. Był wystrzał, był. Później założę, oczywiście te są ruchome. Tak, funkcja. Funkcja jest taka. Ona tak sama sobie teraz to tak niewiele wnosi nam do tego modelu, ale to teraz wygląda głupio, ale w połączeniu z Kali jest super. Oczywiście widać mechanizm taki nieskomplikowany, prosty. Dużo tych części, jeżeli ktoś by lubiał. Fajna kolorystyka. Dużo przezroczystych takich części fajnie wyglądają. To nadaje wygląd ryby. Od spodu to jest tak o wygląda. Element zjednoczenia, ogon. Jak dla mnie to bardzo fajny zestaw i bardzo go polecam. <laughs> Oczywiście nie trafiłem. O. Tak prezentuje się Akida, istota wody. Ostatnia z istot, jakie teraz recenzuję. Zostaje nam z tej serii LEGO BIONICLE jeszcze tylko Gary i później Gary z Mistrzów żywiołów i Pohatu i ich obrońcy. Także dziękuję za subskrypcję, komentarze są do waszej dyspozycji. Jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, skomentujcie, jeżeli uważacie, że to było tandetne, to łapka w dół, też komentarz, duża motywacja, duża przyjemność, jak mam łapkę w górę, taka średnia, znaczy nie średnia, tylko duża motywacja jak łapka w dół. Subskrybujcie, polećcie znajomym. Dzięki, z tej strony Kroton. Heja.